Halo?
Halo?
No halo, siema, no. Chcesz dołączyć do klanu w B F-ie, ja?
Halo, jest tam ktoś?
No jestem, kurwa, mówię do ciebie, jełopie, ty emo trampostrzale pierdolony. No?
Słyszę cię, jak oddychasz.
No ja cię, kurwa, też słyszę, cię nawet widzę.
Pokazałem moją twarz, to w zamian za to ty mi pokaż swoją.
Co, kurwa, może ci jeszcze pindola, kurwa, pokazać, co ty, kurwa, nie widzisz? Załącz na Skype taki knyfel, kamerę, kurwa, jebana. Widzisz ciebie, chłopie, czy nie?
Jak masz na imię?
Chociaż, kurwa, w końcu się odezwał, w pizdę jeża! Jestem Seba. A ty? No co jest, kurwa, mowę ci odjęło, to nie, kurwa, język upierdolili. No co jest, kurwa, mów ty, skurwysynie! Kurwa, co? Może ja mam tutaj coś popierdolonego? No co jest, kurwa? Mów! No kurwa, koleś, ja pierdolę. W ogóle co tutaj masz pod okiem? No cię, kurwa, starzy piorą tłuczkiem?
Bo miałem wypadek.
Własnej i głupoty.
Głupoty, kurwa. Z własnej głupoty to chyba cię stara urodziła, ty ścierwojadzie.
Może potrzebujesz pomocy jakoś? Może chcesz, żebym po kogoś zadzwonił?
Zadzwonić? Oczywiście, kurwa! Zadzwoń po Bamskiego! Zaraz tam wbijemy ci, kurwa, więc co? Wsadzimy ci to w dupę, kurwa! Głęboko, ty, kurwa, gnoju! Co tam, kurwa, ryczy, skurwysynu? Wsadzimy ci to w dupę, przepchamy ci tę odbytnicę, kurwa, aż ci dupsko pęknie! Chodź tutaj, Bamski, jedziemy do tego skurwysyna, M postrzała z pierdoliny jebanej! No i co to spierdolił cipeczko sprzed komputera? Frajerzyno skończony! Dawaj, kurwa! Zasiadaj na Skype'a, skurwysynie! Zaraz tam ci zrobimy wjazd z Bamskim na chatę!